Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nadszedł ten moment, rozpoczynamy serię z Camaro Z L jeden.
Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush.
Słuchajcie, Camaro jest już na podnośniku, pracy jest dużo, głównie uszkodzenie jest zlokalizowane z przodu, tam z tyłu wystąpiły jakieś zarysowania na dyfuzorze, ale to e, na później. Zajmę się teraz przodem, rozbierzemy, zdemontujemy maskę. E, najbardziej mi tutaj zależy na tym karbonowym e, wlocie tutaj, na wykończeniu zobaczymy, czy jest całe. Później zajmiemy się demontażem pasa przedniego, zobaczymy, w jakim stanie jest układ chłodzenia, e, chłodnica e, skrzyni biegów, reflektory, mam nadzieję, że ten prawy będzie cały, ten na pewno jest już pęknięty, bo to widać, oraz te wszystkie kierowniczki powietrza i mniejsze elementy. Zabieramy się do pracy. To jest element, który jest bardzo drogi. Jeszcze coś go tutaj trzyma? Słuchajcie, ściągnęliśmy maskę, bo tutaj jest ten wlot jeszcze przyklejony. Będzie po prostu go teraz łatwiej zdemontować. Ale on jest wielki tak naprawdę. Nie widać tego, jak jest na, na płasko zamknięte wszystko. Dobra, demontuję. Uh! Udało się zdemontować wlot. Zaraz zabierzemy go do drugiego garażu i zobaczymy, w jakim jest stanie. Zmyjemy sobie ten brud z tego i zobaczymy, czy wymaga tylko przelakierowania, czy gdzieś tutaj jest uszkodzony samo włókno węglowe. Słuchajcie, wiadomość jest dobra, bo uszkodzony jest tylko tutaj lakier bezbarwny w niektórych miejscach. Zaraz to zmatuję. No i zobaczymy, czy nie ma pod tym żadnych pęknięć. Jeżeli nie, wystarczy całość przelakierować bezbarwnym na nowo i wlot będzie jak nowy. Tutaj ta powierzchnia zmatowana. Trzeba będzie uzupełnić tutaj kilka takich dziurek i całość lakier bezbarwny. Myślę, że będzie finalnie bardzo ładnie. Zawijamy i magazynujemy.
Zobaczcie, prawy reflektor też już wyciągnięty. Wydawał się cały, okazało się, że tutaj jest pęknięty. No bardzo niefortunne zdarzenie. Kurczę, w tym miejscu. No tak to cały. Wszystkie mocowania, znaczy jedno mocowanie ma chyba tylko pęknięte, o. Tutaj. A tak to jest cały. Przykra sprawa. No słuchajcie, doszliśmy do etapu, w którym mamy zdemontowane reflektory, te wszystkie tutaj kierowniczki powietrza. Pas przedni jest już poluzowany. Jeszcze trzeba zdjąć troszeczkę rzeczy, żeby on wyszedł. E, tą chłodnicę zaraz będę demontował. Błotnik. No i zobaczymy, jak to wygląda e, już tak od środka. Zobaczymy, jak wyglądają podłużnice, pomierzymy i działamy dalej. Słuchajcie, pas przedni e, wyciągnąłem. No i wygląda to, powiem wam, dobrze. Tutaj do wymiany jest y, chłodniczka i te wszystkie elementy y, jej mocujące, filtr powietrza, obudowa zepsuta. Chłodnice, tylko ta środkowa jest tutaj na dole uszkodzona. Um, reszta tutaj wygląda na chwilę obecną dobrze. Jeszcze nie mierzyłem. Wydaje mi się, że troszeczkę yy, belka poszła w stronę prawą, bo ona jest tutaj skręcana do podłużnicy. To jeszcze w Camaro jest tak to ciekawie rozwiązane. I już wam tłumaczę. Tutaj podłużnica jest stalowa. Do niej zanitowany jest kielich aluminiowy, no i do fartucha też. I później do tej stalowej podłużnicy są przykręcone takie przedłużki podłużnicy, takie strefy, nazwijmy to strefami, strefami zgniotu. No i te dwie strefy zgniotu po prostu trzeba tutaj wymienić. Belka tutaj delikatnie ma jakieś delikatne wgniecenie. To, to trzeba zrobić i tyle. Playboy przyjechał. Słuchajcie, tutaj w Mustangu zaraz wymienimy zawieszenie i spróbujemy nim zjechać. Tutaj mamy elementy przygotowane.
Słuchajcie, udało się zmienić zawieszenie. Mustang nawet dostał już docelowe koło. Wszystko poszło w miarę sprawnie. Zaraz zjeżdżamy Durango, później Mustangiem, o ile odpali. Zobaczcie, rękawica mi się zepsuła. No i na koniec Chargerem też, o ile odpali. Świetnie, jedź, jedź, jedź. Nie przejmuj się, jedzie. Konkret, lokomotywa. Słuchajcie, auto mamy już rozładowane. Na pierwszy ogień idzie Dodge Charger z dwa tysiące jedenastego roku. Auto kupiłem dla Damiana i Violetki, których bardzo serdecznie pozdrawiam. Jest to wersja R T z silnikiem pięć siedem Hemi pod maską. Uszkodzenie główne z tej strony, poszycie lewego błotnika oraz drzwi. No i troszeczkę niefortunnie z prawej strony przetarte, y, dwoje drzwi. Coraz częściej pytacie nas o import właśnie Chargerów z U S A. Stają się coraz bardziej popularne, co osobiście mnie cieszy, bo uwielbiam te samochody. Opowiem Wam troszeczkę o różnych konfiguracjach oraz o tym, co tak naprawdę można kupić. Chargery oferowane są, y, z jednostkami V sześć trzy sześć, silniki Pentastar oraz silniki pięć siedem Hemi V osiem. To są najbardziej popularne silniki w tych samochodach. Jeżeli ktoś potrzebuje więcej mocy, no to tutaj wchodzi już półka od S R T sześć dwa w Hellcacie i sześć cztery, e, wolno ssące od S R T, takie jak na przykład w tamtym czarnym Chargerze. Może się wydawać, że taki Charger z Ameryki, e, wewnątrz Was nie zaskoczy, ale słuchajcie, Dodge były naprawdę fajnie wyposażone. Oczywiście zdarzają się wersje podstawowe, e, bez ekranu, na zwykłych, e, welurowych siedzeniach i bez żadnych bajerów, ale naprawdę nieraz można znaleźć fajne wersje wyposażenia, martwe pola, ten na przykład ma martwe pola, y, tapicerka, połączenie skóry z alkantarą w wersjach S R T bardzo często spotykane. E, dużo funkcji takich jak podgrzewana kierownica, e, podgrzewane i wentylowane siedzenia, em, aktywny tempomat, grzane siedzenia z tyłu. Jeszcze taki bajer, e, którego ja osobiście nigdy nie używałem, ale zawsze o nim opowiadałem, to podgrzewanie lub chłodzenie, e, kubków po prostu. Można sobie napój wsadzić i włączyć, e, chłodzenie i on po prostu samochód obniży, wykorzystując układ klimatyzacji, obniży nam temperaturę tego napoju. E, fajny bajer, nie wiem czy praktyczny, może niektórzy korzystają, na pewno jest w aucie i to jest fajne. Myślę, że dobrym określeniem byłoby powiedzenie, że Charger jest taką alternatywą dla, e, dla Mustanga, bo jeżeli ktoś ma rodzinę i musi do auta zmieścić pięć osób, no to słuchajcie, idealny samochód, sedan, szybki, wygodny, pojemny, no i jeszcze ładnie się prezentuje. Jak już jesteśmy przy temacie aut rodzinnych, tam pokazałem wam rodzinnego sedana. Tutaj mamy coś jeszcze większego, amerykański S U V Dodge Durango, bez koła. <laughs> Na Durango znajdziemy miejsce dla sześciu osób. Wychodziły też wersje siedmioosobowe, ale wtedy na środkowym rzędzie nie mamy takich komfortowych foteli. Pod maską znajdziemy popularne V osiem pięć siedem Hemi, a napęd na cztery koła, e, też bardzo duży plus, także powiem wam, mega fajna, przede wszystkim szybka, rodzinna fura. Myśleliście pewnie, że w tym odcinku nie pojawi się żaden Mustang. Na początku odbudowa Camaro, później Dodge, ale nie! <laughs> Dobra, słuchajcie, e, rozładowaliśmy sobie tamte auto, znaczy to było jedno z nich. To jest Mustang, którego kupiliśmy sami, e, z myślą o sprzedaży, ale niestety nikt na niego się nie zdecydował, mimo tego, że cena była fajna. E, samo auto wydawało się średnie, było bardzo ryzykowne, bo uszkodzony był zawies-, uszkodzone było zawieszenie, to pewnie widzieliście przy zrzucaniu, przy zrzucaniu z lawety. E, samochód też na aukcji nie odpalał. E, oczywiście odpalił na alorze, wystarczyło podpiąć akumulator. E, olej, wszystko jest, z dołu nic nie dostało oprócz, e, tam kilku elementów zawieszenia. Dokładnie jeszcze nie jestem w stanie wam powiedzieć, trzeba to wszystko rozebrać. Ale tak, auto odpaliło. I jeszcze jedna rzecz, muszę wam powiedzieć. E, w środku znaleźliśmy pudełka po iPhone'ach. Ja byłem oczywiście już w szoku. Myślę, kurczę, jeszcze telefony przyjechały. No ale oczywiście zderzyłem się z rzeczywistością. Jeden był pusty, a w drugi była sama budowa. Zaraz wam zresztą pokażę. Może jeszcze zanim, e, przejdziemy do wnętrza i pokażę wam te telefony. Zobaczcie pod maską. Jest tutaj dolot zimnego powietrza, o czym wiedzieliśmy, bo było go widać na zdjęciach. Ale dodatkowo są jeszcze kolektory wydechowe B B K. Zobaczcie, jak to wygląda. Są B B K shorty, dalej jest poprowadzona, e, nazwijmy to downpipe, e, dwie rury w dół, połączone wszystko do X-Pipe'a, e, i cała rura popro-, i dwie rury poprowadzone do tyłu. Pełen przelot, to auto naprawdę niesamowicie chodzi. Oczywiście jest za głośno, e, i to trzeba nie zmodyfikować, ale same B B K, e, robią naprawdę robotę. Dodatkowo auto jest po programie, w środku był emblemat. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. W środku był emblemacik, e, przy-, e, emblemacik firmy, która robiła tutaj indywidualne strojenie. Jest numer seryjny, wszystko jest opisane. No i jeszcze <laughs> dodatkowo było kilka dolarów. Niesamowity. E, niesamowity samochód. Generalnie w środku jest bardzo duży, bardzo duży syf. Bardzo duży syf. O, to są te iPhony, o których wam mówiłem. Zobaczcie, pudełko. iPhone pięć, no i tutaj to chyba jest dziesiątka. Albo ósemka. O, było coś takiego. No ale pierwsze wrażenie, serce stanęło. Takie znajdy bardzo rzadko. Jeszcze był łom, także gościu, który tym jeździł, albo kobieta, miała na pewno ciekawe przygody. Był jeszcze Pampers, nie będę tego dotykał, oraz, e, takie oto puszeczki doktor Thunder. Oczywiście nie będziemy ich korzystali. Jeszcze parę się wylało. Myślę, że tutaj był dosyć poważny mróz i dwie eksplodowały. One są, znaczy, zamknięte. A gdzieś tutaj jest mały otwór, wszystko rozlane.
Masakra. Słuchajcie, my już mieliśmy okazję go posłuchać przy zjeżdżaniu z lawety, ale odpalimy teraz dla was takiego cold starta. Eee, zobacz, musicie zobaczyć, jak to po prostu brzmi. A jeszcze fajnym smaczkiem jest taki oto zielony, zielona naklejka Playboya z dwóch stron, symetrycznie. O, stop się zapalił. Zaraz się nagrzeje i zrobimy lekką przegazówkę. O, tutaj jeszcze jaśki wystrzelone. Oczywiście wszystkie systemy się palą, bo są czujniki A B S. Eee, nie ma ich, nie istnieją, są odpięte. Zaraz się rozgrzeje. Ale powiem wam, że ten dolocik B B K w trzy siedem to jest Air Ride. Naprawdę fajne brzmienie. A co do dolotów, to niedługo, mam nadzieję, niedługo yy, będziecie mieli możliwość zakupu naszych fasthogowych, customowych z włókna węglowego dolotów. <laughs> To chodzi lepiej niż pięć zero. Na pewno niż pięć zero w stoku. Nawet pięć zero z fajnym układem wydechowym tak nie chodzi. Na wolnych jak to bulgocze. Fajnie. Jeszcze raz. To będzie na tyle w pierwszym odcinku z odbudowy Camaro, które zostało przerwane przez dostawę aut. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. My mamy już pełną listę części, także zamawiamy, części przychodzą i działamy z odcinkiem numer dwa. Mam nadzieję, że szybko się uwiniemy i Camaro wróci na drogi. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i lajkach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!